Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy pod Warszawą, dokładnie jesteśmy w Nadarzynie i jesteśmy na Electronic Show w Ptak Warsaw Expo. Właśnie zaparkowaliśmy samochód, co nie było łatwe, na styk ze Smartem. Idziemy zobaczyć, co w tym roku spotka nas na targach e, Ptak Expo. Dostałem akredytację dziennikarską, więc idziemy do biura ją odebrać i wchodzimy na targi. Chciałbym szybko to dzisiaj ogarnąć, ponieważ dzisiaj e, równorzędnie z tą imprezą jest również zlot w Żyrardowie, e, a jeszcze obok tutaj jest Oldtimer e, Show, także dzisiaj jest trochę tych eventów. Chciałbym na chwilę jeszcze zobaczyć Oldtimery. Przede wszystkim chcę się skupić na tym, a później jeszcze polecimy szybko na zlot. Także zapraszam do oglądania. Po ostatnich targach w Genewie pisaliście, że słabo z dźwiękiem, ja sobie zdaję z tego oczywiście sprawę, ale nie udało mi się do dzisiaj kupić mikrofonu krawatowego, więc jeszcze obiecuję, że to są ostatnie targi, gdzie idę z takim zwykłym mikrofonem i że od następnych eventów już będzie profesjonalny mikrofon krawatowy i będzie porządny dźwięk. Pierwsza Tesla. Tutaj za mną znajduje się elektro- elektryczny M A N i co ciekawe, paka jest zrobiona tak samo jak w elektrycznym Volkswagenie e-Crafcie, czyli jest podest zrobiony i jest tam po prostu ta bateria położona tak jakby na podłodze w samochodzie na pace. Jak?
Piękny, piękny.
Tutejsze targi są dzisiaj mocno sfokusowane na pojazdach elektrycznych, głównie na hulajnogach i innych różnych pojazdach miejskich, na których można się łatwo przemieszczać, a przykry widok jest, że tutaj za mną stoi Jaguar I-Pace, tam kawałek dalej stoi Audi e-tron i są one opustoszałe tak naprawdę. Jakiś czas temu one robiły jeszcze wielki, wielki show, dużo ludzi było przy nich, a dzisiaj tak naprawdę one są puste i nikt nawet przy nich nie stoi, ich nie ogląda. I tu mamy na przykład Teslę, przy której też nikt nie stoi. Tutaj za nami jest Tesla Warszawa i też dużym zainteresowaniem się nie cieszy, co też jest trochę przykre, ale no ludzie, to oznacza, że ludzie się już trochę przyzwyczaili do tych samochodów elektrycznych i że nie robią one już tak dużego show jak, jak kiedyś. A to z jednej strony dobrze, że e, ludzie się tak obyli z tymi samochodami.
O, wiem, że jestem przystojny. Ale Kolo, żeby wszystko było jasne. Faceci u mnie nie mają szans. To najpiękniejsze oczy, jakie kiedykolwiek widziałem. Muszę pani powiedzieć, jest pani przepiękna.
Polski, angielski, chiński, niemiecki, śląski i kaszubski.
To nasz Henryk. Mamy takiego samego i ma na imię Henryk.
Z dodatkowym ekwipunkiem, z latareczkami. No tu mamy dużo dronów i tu można latać. Za mną znajduje się chińska firma, która oferuje różne gadżety do, do samochodów. Właśnie mi się przypomniało, jak kiedyś pracowałem w koreańskiej firmie, w takiej podfirmie Samsunga, czy jak to można nazwać. I tam był właśnie dyrektor, który, którego samochodem czasami jeździłem albo go woziłem. I to było dosyć zabawne, że on miał mnóstwo różnych akcesoriów, typu koraliki na siedzeniu, jakieś zagłówki dodatkowe, e, obszycie na kierownicę, czy taki futerał na kierownicę, jakieś pudełeczka na długopisy, na chusteczki, e, chyba z trzy nawigacje. I mi się zawsze kojarzą właśnie e, Chińczycy czy Koreańczycy, jak jeżdżą właśnie samochodami. Zazwyczaj często to dostrzegam, że mają mnóstwo takich pierdół, czego ja nie lubię, bo ja nawet nie lubię, denerwuje mnie, jak wisi telefon na szybie w samochodzie. Widzicie, tutaj już jest przepalony L E D. Tak jak u mnie. Identycznie. Skoczyłabyś?
Bardzo, z przyjemnością.
Wyszliśmy właśnie z pierwszej hali, są tutaj dwie hale. Electronic, Electronics Show odbywa się w dwóch halach. W pierwszej było dużo hulajnóg, pojazdów elektrycznych, dużo było takich urządzeń domowych. A teraz idziemy do drugiej hali, gdzie jest Samsung i, i taki, tacy inni więksi wystawcy, MediaMarkt, czyli partner strategiczny. No to zaczynamy nagrywać w cztery K. Trzeba cały sprzęt zmienić, byście oglądali awarię Tesli w jakości osiem K. Chyba czas najwyższy będzie niedługo zainwestować w jakiś Steadicam albo coś takiego. Bo z takim dużym czymś znowu chodzić to jest coś, czego nie lubię. Wolę, żeby sprzęt był mniejszy, bardziej, e, bardziej wygodny. A właśnie pan nam przedstawił produkty tej firmy i chyba mnie namówił. Chyba, chyba będziemy musieli coś takiego kupić, bo cena nie jest duża, a stabilizacja jest niesamowita.
Tutaj mamy domki mobilne.
Mobilne.
Chciałabyś taki? Chcesz zobaczyć jakiś w środku?
Tak, właśnie tak. Tak, bardzo. Jestem bardzo zainteresowana.
Cztery metry to jest maksimum, które można przewieźć po naszych drogach. Dlatego po prostu cztery metry szerokości to jest maksimum. To są i tak gabaryty, tu mamy trzy i pół metra.
Super. Cały ten domek kosztuje sto jedenaście tysięcy. Trzeba mieć działkę, postawić go. Zawsze można go przetransportować. To sto jedenaście tysięcy.
To jest niesamowite.
Czuję się trochę jak w przyczepie kempingowej, tak jakieś dziwne odczucie mam takie, że to nie jest wszystko takie stabilne, czy takie wymurowane, ale jest spoko.
Aha. Ale jak robią takie z kontenerów, nawet nie, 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 niekoniecznie do przewożenia, ale takie wolno stojące bez, jak się mówi, bez fundamentów dokładnie, to nie czujesz tak, nie masz takiego odczucia, że jesteś w kamperze, a, a masz dużo tańszą opcję.
Bez fundamentów. Ale jest fajnie bardzo. Właśnie dołączył do nas Adam. Adam, którego poznałem w dosyć zabawny sposób, ponieważ Adam pracował w Tesli w Berlinie, w dziale sprzedaży i w samym serwisie tak na zmianę, prawda? Na zmianę tak latałeś.
No.
I to była ciekawa historia, już chyba kiedyś opowiadałem o tym, ale na Instagramie, że poznaliśmy się z Adamem tak, że ja oglądałem Tesla Model trzy, to była moja pierwsza, no pierwszy raz, kiedy siedziałem w Tesli Model trzy i Adam akurat był wtedy w, w tym salonie w Berlinie, w centrum i zaczęliśmy rozmawiać po angielsku, bo Adam do mnie zagadał o kamerę, po czym się zapytał, co nagrywam, a ja powiedziałem oczywiście po angielsku, że nagrywam na polski kanał właśnie Tesla, elektromobilność, że prowadzę kanał i Adam się okazało, że też jest Polakiem <laughs> i zaczęliśmy po polsku rozmawiać i tak się...
I understand Polish.
Tak. <laughs> I tak się właśnie z Adamem poznaliśmy i Adam już nie pracuje w, w salonie Tesli w serwisie, tylko już jest w Polsce na miejscu. I przy okazji chciałbym wam polecić, Adam też ma kanał na YouTubie. Eee, o, Wrong Way, super.
Nawet wizytówki już mam.
E, podlinkuję tutaj na górze szczególnie film z Tesli Model trzy. E, bardzo dobra jakość, e, mogę powiedzieć, że film wykona <laughs> lepiej niż mój, nie jeden.
E, tam no.
E, więc obejrzyjcie sobie, bo tam właśnie Adam fajne filmy robi o hulajnogach elektrycznych, o czym jeszcze? O wszystkim, nie?
No wszystkim w sumie tutaj bardzo polecam te targi też, bo jest dużo się dzieje, są monocykle, deskorolki elektryczne, no Tesla Model trzy też jest. Także tutaj dużo można zobaczyć też rowerów składanych i tak dalej. Ja przede wszystkim tym się też zajmuję i to mnie ten. A propos Tesli, którą widzimy za nami, to jest wizytówka Tesli Warszawa i tutaj mamy wizytówkę Tesli z Berlina, więc
A to jest wizytówka Adama, a to jest ten.
tak, więc widać różnicę trochę w odcieniu. Już tu
Nie wiem, czy możemy pokazać?
chyba, no, no nie wiem.
Adam, Product Specialist.
Ex-product specialist.
X X.
Ale cały czas stoję całym murem za Teslą, bardzo polecam.
No i to jest właśnie pracownik, który Właśnie to jest pracownik, znaczy osoba, którą poznałem e, właśnie na jednym takich z moich wyjazdów przypadkowych do, do Berlina. To jest to, co mówiłem w ostatnim filmie, że nie zawsze jechałem do serwisu, tylko czasami przy okazji i właśnie podczas jednej takiej okazji miałem okazję poznać Adama.
No i wtedy jak dopiero co pierwszy dzień dojechała Tesla Model trzy, to pierwszy dzień od razu się przejechałeś.
Tak. To było tak, że ja miałem umówiony serwis właśnie e, i w ten dzień, kiedy miałem serwis, e, nie, to nie było, nie miałem serwisu, ale przyjechała i wtedy tak, i z Adamem e, jako pierwszy raz jechałem właśnie dzięki Adamowi Tesla Model trzy.
I przyjechała. Z Holandii. <laughs>
Za co dziękuję jeszcze raz.
Znaczy, dzięki, fajnie się z tobą jechało.
Przynajmniej mo- mogłem pokazać, nie?
I wszystko się ważyło. Dać czy nie dać? Czy dać?
No właśnie. A, a były dłuższe kolejki do, do przejażdżek Teslą, także i później też dzięki Adamowi Damaris miała okazję przejechać się Tesla Model trzy.
No.
Po raz pierwszy, dokładnie.
Taka mała historia e, naszej znajomości.
Dobre czasy.
<laughs> Tesla łączy ludzi.
No, absolutnie. Dzięki, Daniel.
Już wracamy z targów. Było tutaj dużo ciekawych hulajnóg elektrycznych i takich pojazdów elektrycznych, co mnie najbardziej zainteresowało. Jednak w drugim pawilonie, gdzie byliśmy, było dużo takiej elektroniki użytkowej, gdzie nas to średnio interesuje, jak urządzenia takie jak jakieś tam urządzenia domowe, pralki, lodówki, telewizory, bo jeszcze na razie jesteśmy na etapie podróżowania, a nie osiedlania się i kupowania jakichś rzeczy do gospodarstwa domowego. Więc teraz stąd się zwijamy. Dużo mamy jakichś ulotek, wizytówek, więc będziemy się odzywać do firm z hulajnogami. Jeżeli wy macie jakieś, możecie coś polecić, to napiszcie, chętnie przetestuję. A teraz jeszcze uciekamy szybko na zlot elektromobilności. Właśnie się odezwał do nas Maciek, Yellowbox. Powiedział, że widział, że jesteśmy tutaj. Jeszcze się z nim szybko spotkamy. Może zaproponujemy mu też wyjazd do... O, już tam jest. Do... Na zlot.
Tak, dopiero oglądałem wideo.
Oczywiście, oczywiście. <laughs>
Ten samochód wygląda znajomo.
Oczywiście kamera. Tak?
<laughs>
Czekaj, stanę tam, co? Przyjechaliśmy właśnie do Żyrardowa i jeszcze się załapaliśmy na końcówkę tutejszego zlotu. E, już jest bardzo mało, niewiele osób, ale coś jeszcze tutaj możemy zobaczyć. Dużo rowerów elektrycznych i pojazdów, zobaczcie sami. Na ładowarce w Kosmopolitanie znowu kończymy nasz dzisiejszy film. Dzięki za oglądanie. Niestety nie udało nam się w Żyrardowie e, zobaczyć więcej niż to, co zobaczyliśmy. Mamy nadzieję, że za rok nam się uda. No i tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapki w górę i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Już pewnie spoza Europy. Na razie.